Żyjemy w przekonaniu, że znajdujemy się w najlepszym momencie historii. Mamy dostęp do ogromnej ilości informacji, technologii i wszelkiego rodzaju produktów. Ale jeśli tak jest, dlaczego tak wielu z nas czuje się pustych, zagubionych, jakby coś było nie tak? Wejdź do dużego sklepu i spójrz na półkę z płatkami śniadaniowymi. Jest tam dziesiątki różnych produktów. Z czekoladą, bez cukru, ekologiczne, dietetyczne, dla sportowców, dla dzieci, z błonnikiem lub z dodatkowym białkiem. Sprzedaje się wrażenie świata pełnego możliwości wyboru. Ale przyjrzyj się bliżej. Kto zdecydował, że to będą twoje opcje? Nie uprawiałeś zbóż, nie zaprojektowałeś opakowań, nie zdecydowałeś o składnikach. Wybierasz tylko spośród tego, co zostało starannie zaplanowane, aby wyglądało na różnorodność, ale w gruncie rzeczy podlega przemysłowej logice produkcji i zysku. To nie jest wolność. To estetyczna wersja więzienia. Ta sama logika powtarza się we wszystkich sektorach. Oferuje się gotowe ścieżki, bezpieczne trasy, kolorowe opakowania. I nazywa się to autonomią. Ale prawdziwa wolność to nie wybór spośród 30 wersji tego samego. To możliwość kwestionowania, dlaczego te wersje istnieją. To pytanie, czy sama gra nie jest z góry ustawiona. I tu musimy dokonać fundamentalnego rozróżnienia. Problemem nie jest kapitalizm. Kiedy kapitalizm jest stosowany w sposób etyczny, jest potężnym motorem napędowym. Stymuluje innowacje, generuje postęp, stwarza możliwości. Ale to, co mamy dzisiaj w wielu sektorach, nie jest tym. Jest to drapieżna deformacja systemu. Są to korporacje, które pod pozorem obrońców wolnego rynku kształtują pragnienia, manipulują wyborami i wykorzystują ludzkie słabości. Udają konkurencyjność, ale dławią mniejszych konkurentów, którzy próbują grać uczciwie. Istnieją poważne firmy, które sprzedają te same produkty bez uciekania się do nieuczciwych sztuczek. I są one nieustannie miażdżone przez gigantów, którzy kupują wpływy, dominują algorytmy i kontrolują narrację. Dzieje się tak w technologii, żywności, zdrowiu, rozrywce.
Obserwujemy centralizację władzy pod pozorem pluralizmu. Kapitalizm w swej istocie opiera się na równowadze, na zasadach chroniących różnorodność idei i praktyk. Ale kiedy system ten zostaje opanowany przez struktury, które przedkładają zysk nad wszelką odpowiedzialność etyczną, pozostaje tylko teatr wolności. Tysiące produktów, tysiące opinii, tysiące stylów, wszystkie krążą wokół tego samego centrum grawitacji, rentowności za wszelką cenę. W tym kontekście nowoczesna wolność jest jak menu dla dzieci. Kolorowe, zabawne, ale ograniczone i udomowione. Można wybierać, owszem, ale tylko spośród tego, co zostało już dozwolone. A co jest najniebezpieczniejsze? Wiara, że ma się kontrolę. Wiara, że jest się wolnym, podczas gdy istnieje tylko starannie opakowana iluzja wolnej woli. Budzisz się, sprawdzasz telefon, widzisz motywujący cytat. Masz tyle samo czasu, co Elon Musk. Jeszcze przed umyciem zębów twoje ciało odczuwa potrzebę działania. Odpowiadanie na e-maile, realizowanie celów, wykonywanie zadań. Ledwo się obudziłeś, a już jesteś spóźniony. To nowa forma niewolnictwa. Ale bicz nie jest widoczny, nazywa się produktywnością. W pewnym momencie najnowszej historii wartość człowieka przestała być mierzona charakterem lub sumieniem. Zaczęła być definiowana przez użyteczność. Przez to, ile dajesz. Przez to, ile zarabiasz. W ten sposób czas stał się walutą, cisza stała się marnotrawstwem, a odpoczynek stał się grzechem przebranym za lenistwo. Ale kto dokładnie zdecydował, że bycie produktywnym jest szczytem wartości ludzkiej? Kto wprowadził ideę, że godność istnieje tylko w pośpiechu? Nie jest to niewinne kulturowe zboczenie. Jest to cichy i lukratywny projekt. Im bardziej czujemy się niepewni, tym więcej konsumujemy rozwiązań. Terminarz, kursy, aplikacje, suplementy. Napędzamy koło, myśląc, że w pewnym momencie doprowadzi nas ono do spokoju. Ale spokój nie nadchodzi, ponieważ logika została zaprojektowana tak, abyśmy byli niespokojni. Nie chodzi tu o demonizowanie pracy ani kapitalizmu. Praca może być źródłem sensu. Kapitalizm, gdy jest zrównoważony, oferuje swobodę przedsiębiorczości, tworzenia i prosperowania. Ale to, co widzimy, to zniekształcony system, w którym korporacje nie sprzedają tylko produktów, sprzedają również ideę, że zawsze czegoś nam brakuje. Zawsze niewystarczający, zawsze poniżej oczekiwań.
Im bardziej to internalizujemy, tym bardziej dobrowolnie poddajemy się nieludzkiemu rytmowi, wierząc, że tak właśnie wygrywa się w życiu. Giganci dominujący na tej scenie nie tylko śledzą nasze rutyny, oni je kształtują. Oferują nam metody zwiększania produktywności, jednocześnie utrzymując nas w zależności od cyklu. Algorytm telefonu komórkowego, który cię rozprasza, jest tym samym, który sprzedaje ci kurs, dzięki któremu nauczysz się skupiać. Ten sam system, który powoduje twoje emocjonalne wyczerpanie, zarabia na twoich próbach wyleczenia się. A firmy, które nie poddają się tej logice? Te, które oferują bardziej humanitarne, etyczne i zrównoważone alternatywy, są one połykane, usuwane z pola widzenia lub zmuszane do dostosowania się do tego samego zimnego i performatywnego języka. Nawet rozrywka została porwana, czytanie dla przyjemności. Niech to będzie coś pożytecznego. Spacerowanie bez celu. Lepiej nagrać i przekształcić w treść. Nic nie robić. Niedopuszczalne, chyba że zostanie to przepakowane jako produktywna medytacja. Wszystko musi mieć mierzalny cel, a jeśli nie ma, jest zbędne, nawet ty. Ale prawda, której nikt nie chce powiedzieć, jest prosta. Nie jesteś maszyną. Nie zostaliście stworzeni do działania bez przerw, bez upadków, bez ciszy. Natura nie kwitnie przez cały rok. Dlaczego wy mielibyście? Świat nie potrzebuje większej wydajności, potrzebuje więcej człowieczeństwa. Być może największym aktem buntu jest dziś właśnie zatrzymanie się, oddychanie, odmowa życia w imię wydajności. Bo to nie jest życie, to symulacja. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kim jesteś, gdy nikt nie patrzy? Nie jako profesjonalista, ojciec, przyjaciel. Nie jako tytuł na wizytówce lub biografia w profilu, ale jako istota stojąca za tym wszystkim. Ta, która istniała przed funkcjami, przed rolami, przed występami. To właśnie tam pojawia się najbardziej przerażające pytanie współczesności. Kim jestem bez tego, co robię? Ponieważ dzisiaj, bardziej niż kiedykolwiek, tożsamość stała się towarem. Każdy krok, który robimy w sieci, każde ubranie, które nosimy, każda opinia, którą dzielimy, niesie cichą wiadomość. Zobacz, kim jestem. Ale ta ciągła ekspozycja nie jest czystym narcyzmem. To przetrwanie. To adaptacja do ekosystemu, w którym bycie widzianym oznacza bycie akceptowanym, a zniknięcie jest równoznaczne z nieistotnością.
Od najmłodszych lat uczymy się wcielać się w różne postacie. Dobry uczeń, wzorowy pracownik, obiecujący profesjonalista. Nagradzani za przestrzeganie norm, karani za wyrażanie czegoś, co nie pasuje. I tak krok po kroku chowamy to, kim jesteśmy, aby podtrzymać to, kim inni chcą, abyśmy byli. Nie wybieramy tych masek. Zostały nam narzucone jako niewidzialne mundury, a my staliśmy się ekspertami w naturalnym ich noszeniu. Kryzys pojawia się, gdy zdajemy sobie sprawę, że te postacie, bez względu na to, jak skuteczne są, nie dają nam wewnętrznej siły. Żyjemy w otoczeniu treści dotyczących autentyczności, ale jesteśmy zanurzeni w systemie, który karze każde odstępstwo. Bądź sobą stało się sloganem marketingowym, o ile to ty wpisuje się w pożądane, opłacalne i widocznie atrakcyjne standardy. To nie twoja wina. Jest to bezpośredni skutek systemu, który przekształcił subiektywność w kapitał. Kiedy przeglądasz media społecznościowe, nie widzisz tylko twarzy. Widzisz performatywne, wyretuszowane tożsamości, które mają sprzedać wizerunek lub produkt. Granica między tobą a awatarem zniknęła. Algorytm nie chce wiedzieć, co czujesz, chce wiedzieć, co cię angażuje. A rynek nie chce wiedzieć, kim jesteś. Chce wiedzieć, czy się przekonasz. Wielkie korporacje wiedzą o tym. Sprzedają styl życia, a nie tylko produkty. Sprzedają przynależność, status, kierunek. Im bardziej czujesz się niekompletny, tym łatwiej jest sprzedać obietnicę kompletności. W tej grze firm, które odmawiają przekształcania ludzi w cele, a tożsamości w opakowanie, walczą z systemem, który nagradza sztuczność i karze autentyczność. Ale istnieje punkt przełomowy. Pojawia się w ciszy. Kiedy wyłączasz ekrany, odłączasz się od narracji i przez chwilę naprawdę słuchasz siebie. Zadaj sobie pytanie, co bym zrobił, gdyby nikt nie patrzył? Co nadal miałoby wartość, gdyby nie było publiczności? To właśnie w tej przestrzeni zaczyna oddychać prawda, ponieważ twoja tożsamość nie jest marką. Nie musi być publikowana, sprzedawana ani optymalizowana. Jest żywym, złożonym, nieposkromionym procesem. Nie ma algorytmu, który potrafi przewidzieć, kiedy człowiek zdecyduje się przypomnieć sobie o sobie. Żyjemy w otoczeniu wygód. Idealne łóżko, jedzenie dostarczane na kliknięcie, rozrywka na żądanie. Nie mam nic przeciwko wygodom samym w sobie. Są one osiągnięciem ludzkości, ale kiedy stają się absolutną regułą, a nie wyjątkiem, zamieniają się w więzienie. A co gorsza, więzienie, które nie boli, tylko znieczula.
Więzienie, które nie nakłada kajdan, ale oferuje miękkie kanapy i natychmiastowe nagrody. Prawda jest taka, że wygoda stała się strategią. Nie strategią dobrobytu, ale kontroli. Im bardziej jesteśmy wygodni, tym mniej jesteśmy skłonni do zadawania pytań. A kto na tym zyskuje? Struktury władzy, które wolą lud zadowolony niż lud przebudzony. Zaspokojona populacja jest łatwiejsza do manipulowania. Nie potrzebuje cenzury, gdy ma rozrywkę. Nie potrzebuje ucisku, gdy otrzymuje ciągłe nagrody. Umysł otępiony nadmiarem rzadko się buntuje. Mechanizm ten nie jest izolowaną teorią spiskową. Jest on integralną częścią współczesnej gospodarki. Gospodarka, która nazywa się kapitalistyczną, ale w rzeczywistości działa na zasadzie symulacji, teatru, w którym korporacje udają konkurencję, dominując rynki, kształtując zachowania i oferując spersonalizowane doświadczenia, które w rzeczywistości wszystko standaryzują. Nawet twoje życie. Prawdziwy kapitalizm, oparty na wolności przedsiębiorczości, zdecentralizowanej innowacyjności, prawdziwej merytokracji, jest duszony przez tę logikę koncentracji, która zamienia komfort w pułapkę, a wygodę w środek uspokajający społeczeństwo. Firmy, które nie grają w tę grę, które próbują zaoferować coś uczciwego, bardziej ludzkiego, bardziej świadomego, są pierwszymi, które zostają zmiażdżone. Nie sprzedają uzależnienia, nie manipulują niedoborem, nie potrafią zamaskować wyzysku jako wydajności. A tymczasem my oduczyliśmy się radzić sobie z tarciami. Odrzucamy ciszę, unikamy wysiłku. Zapominamy, że to właśnie w dyskomforcie następuje rozwój, że to w tarciach rodzą się nowe pomysły, że to w nudzie kwitnie kreatywność. Wolimy łatwą drogę, natychmiastową przyjemność, płynność bez refleksji. Ale to, co wydaje się łatwością, jest w rzeczywistości drogą powolnej regresji. Algorytm wie, że wolisz to, co proste. Dostosowuje swoje dostawy, aby nie sprawiać ci zbytniego kłopotu. System wie, że im więcej się bawisz, tym mniej zdajesz sobie sprawę, że jesteś kierowany. I tak życie mija w wysokiej rozdzielczości, ale z płytką głębią. Wybór dyskomfortu jest dziś niemal aktem oporu. Czytanie czegoś trudnego, odmowa tego, co wszyscy akceptują. Kwestionowanie tego, co wydaje się oczywiste. Dyskomfort przywraca nam świadomość, a świadomość przywraca nam wolność, ponieważ żadna prawdziwie przebudzona istota nie akceptuje życia w opakowaniu jak produkt, nawet jeśli opakowanie to ma wygodną sofę i szybki internet. Istnieje rodzaj ciszy, która nie jest spokojem, jest brakiem.
Rodzaj pustki, która nie krzyczy, tylko szepcze. Pojawia się w przerwach, kiedy odcinek się kończy, kiedy feed się kończy, kiedy wiadomości przestają przychodzić. Patrzysz w sufit i przez chwilę czujesz niepokojące pytanie: czy to wszystko? Czy to życie, które prowadzę, naprawdę jest moje? Nie jest to pustka spowodowana brakiem rzeczy, wręcz przeciwnie. Pojawia się ona pośród nadmiaru, nadmiaru treści, celów, bodźców. Jesteśmy zawsze połączeni, ale głęboko odłączeni. Od siebie, od innych, od świata poza ekranem. Ta pustka nie wynika z niedostatku, wynika z nasycenia. Starannie zaplanowanego nasycenia. Logika jest prosta. Im bardziej jesteś rozproszony, tym mniej zadajesz pytań. A im mniej zadajesz pytań, tym łatwiej kontrolować swoje pragnienia, lęki i decyzje. System nie musi powstrzymywać cię od myślenia. Wystarczy, że jesteś zajęty. W ten sposób buduje się kulturę konsumpcji, która zastępuje znaczenie nowością, obecność performansem, a głębię chwilową społecznością. Do tego dochodzi normalizacja nieobecności siebie. Nikt nie uczy nas, jak być samemu ze sobą. Większość z nas wie tylko, jak istnieć pod okiem innych. Robimy, publikujemy, komentujemy, reagujemy. Ale dla kogo i w jakim celu, kiedy wszystko staje się treścią, nawet cisza potrzebuje podpisu. Ważne jest, aby powiedzieć, nie jest to atak na przyjemność, technologię czy wygodę. Problem nie polega na korzystaniu z tego, co oferuje współczesny świat. Polega na akceptowaniu tego jako wystarczającego. Polega na wierzeniu, że dobre samopoczucie jest tym samym, co znieczulenie. Ponieważ przychodzi moment, w którym komfort staje się więzieniem, a rozrywka rodzajem zapomnienia. Zapominamy o tym, co najważniejsze, kim jesteśmy, co czujemy, co naprawdę ma znaczenie. Najbardziej okrutne jest to, że ta pustka pojawia się bez szumu, nie niszczy, rozpuszcza. Stopniowo tracimy zdolność odczuwania prawdziwego entuzjazmu, spontanicznej ciekawości, patrzenia w niebo i po prostu kontemplowania. Tracimy wewnętrzny rytm, ponieważ zewnętrzny nas przytłacza. A kiedy zdajemy sobie z tego sprawę, nie wiemy już, gdzie jesteśmy, kim jesteśmy, ani dlaczego budzimy się każdego dnia. Ale nie wszystko jest stracone. Ta pustka, choć nieprzyjemna, może być szansą, szczeliną, przez którą wkracza świadomość. Woła nas z powrotem. Nie krzykami, ale subtelnym dyskomfortem. Nie odpowiedziami, ale zapomnianymi pytaniami.
I właśnie tam zaczyna się ponowne spotkanie. W przestrzeni między jednym powiadomieniem a drugim. W sekundzie, w której wahasz się przed poszukiwaniem kolejnej rozrywki. Tam zaczyna się droga. Nie droga, która wymaga wielkich zewnętrznych rewolucji, ale małych wewnętrznych działań. Głębokiego oddechu, wyłączenia się, wysłuchania ciszy. I wreszcie szczerego pytania, co sprawia, że czuję, że żyję, nawet gdy nikt nie patrzy. Od momentu, gdy się budzimy, kierują nami niewidzialne polecenia. Kalendarz mówi nam, kim musimy być. Telefon komórkowy określa, co jest ważne. A świat oklaskuje tę wersję ciebie, która jest dla niego najbardziej użyteczna, niekoniecznie najbardziej prawdziwą. W tym cichym procesie prawie nikt nie zauważa, co się traci, samo istnienie. Ale jest coś, o czym nikt ci nie mówi, ponieważ nie jest to opłacalne. Nie jesteś swoją produktywnością, nie jesteś swoimi wynikami, nie jesteś swoją historią osiągnięć. Jesteś czymś znacznie głębszym, żywą, złożoną, wrażliwą świadomością. Istotą, która urodziła się, aby czuć, myśleć, tworzyć, odpoczywać, kochać, a nie tylko funkcjonować, produkować i osiągać wyniki. Droga powrotna nie wymaga radykalnego zerwania. Zaczyna się od małych aktów wewnętrznego buntu. Siedzenia w ciszy, gdy wszystko krzyczy o ruch. Pisania nie po to, aby zaimponować, ale aby zrozumieć siebie. Mówienia nie, nie dlatego, że jest to skuteczne, ale dlatego, że jest szczere. I być może najbardziej rewolucyjne ze wszystkich – zatrzymanie się. Przestanie biegać, zadowalać, podążać. Zatrzymanie się i po prostu bycie. Zejść ze sceny, zamknąć zakładki, wyciszyć świat, aż usłyszysz swój własny głos. I w tej przestrzeni słuchania zaczynasz pamiętać. Pamiętać, co naprawdę kochasz, czego się bez wstydu boisz, o czym marzysz bez ograniczeń. Bo tylko wtedy, gdy wyciszysz hałas systemu, zaczynasz słyszeć dźwięk swojej duszy. A kiedy to się dzieje, kiedy naprawdę się budzisz, nie tylko ze snu, ale z transu, coś się zmienia. Stajesz się niebezpieczny. Nie przemocą, ale jasnością umysłu. Niebezpieczny dla systemów, które czerpią zyski z twojej alienacji. Niebezpieczny dla narracji, które opierają się na twoim posłuszeństwie. Ponieważ ktoś, kto zna siebie, nie może już być kształtowany. Nie goni za aprobatą, wybiera, żyje i respira com autenticidade. Jeśli ten film poruszył cię, napisz w komentarzach jedno słowo, które podsumowuje to, co poczułeś.
Może to być prawda, przebudzenie, bunt, cisza lub jakiekolwiek inne, które reprezentuje to ponowne spotkanie z tym, kim jesteś. To słowo będzie jak znak między nami. Intymne zobowiązanie wobec własnej świadomości. A jeśli chcesz zobaczyć więcej takich treści, pamiętaj, aby polubić film i zasubskrybować kanał. To nie tylko statystyka, to gest, który wzmacnia społeczność ludzi, którzy również chcą wyjść z trybu automatycznego. Jeśli ta praca ma dla ciebie sens i uważasz, że zasługuje na to, aby nadal istnieć i się rozwijać, rozważ wsparcie finansowe w dowolnej wysokości. Twoja pomoc wzmacnia tę pracę i pozwala, aby więcej takich treści dotarło do większej liczby osób. Ponieważ w świecie, który chce wszystko zamienić w towar, tworzenie przestrzeni do swobodnej i głębokiej refleksji jest aktem oporu. Nie jesteś sam w tej podróży. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że coś w tobie już się obudziło. Witaj z powrotem w sobie. Tęskniliśmy za tobą.